Orka pełną parą. Zacząłem orać pierwsze pole pięć minut ozime. Musimy trzeba trochę wolniej pojechać, żeby dobrze zaorać. No trochę mamy tego do zaorania, ale to i tak jest nic w porównaniu do tego większego pola mojego. I już zabronowałem ten polu, co tam na polu obok posiałem. Już tam to jest gotowe.